Walka z COVID dziewiętnaście wciąż trwa, jednak dzięki funduszom rządowym szpitale w całym kraju są do niej dużo lepiej przygotowane niż na początku pandemii. Do jednostek medycznych w całym kraju docierają kolejne dostawy środków i sprzętu, który jest niezbędny do skutecznego leczenia osób zarażonych koronawirusem. Dofinansowanie z funduszu covidowego z Ministerstwa Zdrowia otrzymał Kutnowski Szpital Samorządowy.
Pokrótce mówiąc, jest to budowa kolejnych nowych siedemdziesięciu pięciu punktów tlenu i próżni oraz dziesięciu punktów powietrza. Ponadto wymieniamy osiem, na ośmiu kondygnacjach piony, które doprowadzają instalację tlen, tlenową. Oprócz tego oczywiście wymieniamy zbiornik, ponieważ w tej chwili mamy zbiornik bardzo mały, sześciotonowy. Po modernizacji będzie zbiornik jedenastotonowy. No i oczywiście doprowadzamy tlen w ziemi, całą instalację też nową tutaj realizujemy.
W szpitalu znajdzie się blisko dwieście łóżek covidowych z nowym podłączeniem tlenowym.
My musimy być w pełnej gotowości i musimy zapewnić opiekę dla, dla tylu pacjentów covidowych, ilu będziemy mieć wskazanych w decyzji pana wojewody. Na tą chwilę kolejne punkty tlenowe są realizowane na oddziałach wewnętrznym pierwszym, wewnętrznym drugim, na, na dermatologii, endokrynologii, na oddziale pediatrycznym i na oddziale ginekologicznym, także dosyć dużo tych punktów. Myślę, że w, w całym szpitalu nie skupialiśmy się na, na jednym piętrze czy na jednej kondygnacji, tylko po prostu tam, gdzie panie pielęgniarki oddziałowe i ordynatorzy widzieli potrzebę instalacji takowych punktów, tako, te punkty są montowane.
Szczególnie w dobie pandemii COVID dziewiętnaście sercem każdego szpitala jest tlen. Jest on głównym lekarstwem w leczeniu koronawirusa.
Ta choroba przebiega głównie pod postacią zapalenia płuc. To jest no, szczególna choroba, która utrudnia utlenowanie organizmu i tak jakby spadek saturacji i niedotlenienie jest pierwszym objawem zagrażającym życiu jednocześnie, a jednocześnie pierwszym objawem tej choroby. Pacjenci, właściwie dziewięćdziesiąt procent czy nawet więcej jak dziewięćdziesiąt procent pacjentów ma problem z oddychaniem i stąd pomiar saturacji i utlenowanie jest podstawowym też sposobem leczenia. Po pierwsze, tlen powoduje, że poprzez zwiększoną podaż tlenu mamy większą szansę na aspirację tego tlenu do układu krwionośnego. Choroba jednak blokuje dostęp, łatwy dostęp tlenu, tak jak to ma miejsce u osób zdrowych i czasami ten tlen trzeba podawać pod zwiększonym ciśnieniem, a niekiedy również stosować środki specjalne, takie jak respiratory.
Szpital zaopatrzony jest w niezbędny sprzęt medyczny oraz ubrania ochronne.
Mamy zapas tych różnych materiałów, o co się nie obawiamy na sam początek ewentualnie czwartej fali, <clears throat> ale będzie również Dotacja z Urzędu Marszałkowskiego na dwa miliony osiemset, która ma dotyczyć tylko i wyłącznie tych materiałów ochrony osobistej. Zatem myślę, że nie ma obaw, tak, co do tego zaopatrzenia. Powiem tylko, że za cały rok dwa tysiące dwudziesty, żeby zabezpieczyć nam dla szpitala wszystkie rzeczy ochrony osobistej, wydaliśmy sami milion sto tysięcy złotych. Także jest to poważna kwota i wsparcie na przykład Urzędu Marszałkowskiego czy pana wojewody jest dla nas istotną rzeczą. Korzystamy z tego. No i dziękujemy przy okazji.